Każdego dnia nosimy w sobie ogrom rzeczy, które są dla nas ciężkie, trudne i być może tak do końca nie są nasze. Napięcia, cudze opinie, zamartwiające Cię myśli, stare emocje, przeciążenie, przebodźcowanie różnymi informacjami. To wszystko gromadzi się przede wszystkim w naszym umyśle. Dlatego dziś wspólnie zrobimy medytację, która pomoże Ci oczyścić głowę, puścić to, co Cię obciąża i aktywować Twoją naturalną energię. Usiądźmy wygodnie. Najlepiej, jakby się udało nie krzyżować ani rąk, ani nóg. Odpręż ramiona, połóż dłonie tam, gdzie czujesz bezpiecznie. Na sercu, na brzuchu, na udach i zamknij oczy. Oddychaj. I pozwól sobie mieć tę chwilę tylko dla siebie. Twój mózg codziennie przetwarza tysiące myśli. Wiele z nich wcale nie jest Twoją prawdą. Wiele z nich to opinie innych. Wiele z nich to w sumie nie Twoja energia. Detoksykacja mózgu to takie oczyszczenie przestrzeni mentalnej, aby zrobić miejsce na jasność, spokój i pobudzić Twoją wewnętrzną moc. Poczuj, jak Twoje ciało się rozluźnia. Wdech i wydech. Może brzmi to trochę nowocześnie, ale to jest głębokie i takie właśnie ma być. Wdech i wydech. Pozwól, by z każdym wydechem opuszczały Cię napięcia, gdziekolwiek w ciele je masz. Teraz pozwól im się już uwolnić. Zobacz, jakie myśli pojawiają się teraz na powierzchni. Pozwól im przepływać, nie oceniając ich. Tak jakby obłoczek po niebie. Po prostu sobie płynie. Zobacz, że te myśli bierzesz teraz w dłonie. Taki obłoczek w Twojej dłoni.
I z wydechem je wypuszczasz. Wdech i wydech. Jeszcze raz. Wdech i wydech. Jeszcze raz. Wdech i wydech. Niczego nie musisz zatrzymywać. Poczuj, jak twoje ciało się rozluźnia, jak miękniesz, jak niczego, co już ci niepotrzebne, nie musisz zatrzymywać. Napięcia się rozpuszczają. Twoja głowa staje się lżejsza. Wyobraź sobie teraz takie jasne światło, jakby słońce nad Twoją głową. To światło Twojej intuicji, Twojego prawdziwego ja. A teraz wypełniaj się tym światłem. Najpierw głowa, później gardło i później poziom serca. Moja głowa jest czysta i spokojna. Wybieram jasność. Wybieram lekkość. Moja energia wraca do mnie. Aktywuję moją wewnętrzną sprawczość. Pozwól, że całe ciało wypełni się tym spokojem. Wdech i wydech. Poczuj, bo to jest Twoja prawdziwa energia. Bez szumu, bez napięcia, bez obciążeń.
Wracaj do tego miejsca tak często, jak będziesz tego potrzebować. Poczuj swoje dłonie, poczuj swoje stopy. W dobrym dla Ciebie momencie otwórz oczy. Zabierz to uczucie ze sobą na resztę dnia. Twoja moc jest naprawdę w Tobie. Wracasz do niej wtedy, kiedy puszczasz to, co może już odejść. Ta medytacja jest narzędziem, do którego możesz wracać, kiedy tylko potrzebujesz. Jeśli chcesz nauczyć się pracować jeszcze głębiej z ciałem, emocjami, energią, przygotowałam darmowy e-book Przebudzenie ciała, odkryj moc numeroterapii. Znajdziesz w nim i praktyczne doświadczenia, i wiedzę, która pomoże Ci zrozumieć, jak ciało zapisuje emocje i jak je uwalniać. Napisz w komentarzu e-book, a wyślę Ci link. I zasubskrybuj ten kanał, bo pewnie tworzę go dla Ciebie. Dziękuję za dziś, do zobaczenia.